Cześć. Witam na kanale i zapraszam na kolejny odcinek z wycieczki po pozycji pomorskiej. Dziś trochę wcześniej niż planowałem rozpoczynamy odcinek Baldenburg, czyli Biały Bór. Sygnatury będą zaczynały się od litery B. Więc zapraszam na szlak. No i mamy pierwszy dzisiejszy nasz schron na naszej trasie. Odcinek sygnowany sygnaturą od litery B, Biały Bór. Bardzo, bardzo zarośnięty. Zobaczymy jak to... Ojej! Bardzo zarośnięty, ale fajny. Ale tam ślad po wyjściu ewakuacyjnym. Wejście. Wejście. I co my tutaj mamy? Mamy sygnatury, pozostałość, widać literę B, ale nietypowy układ. Zobaczcie, jak świetnie widoczne napisy. Oczywiście śmieci. A jak śmieci, to gdzieś mamy blisko miejscowość. Kompletnie zasypany. Jedziemy. No to podążajmy dalej, by znaleźć kolejnego. Tutaj przez te krzaczorki pod górkę i kawałek stąd mamy. Trochę musimy się poprzedzierać, ale trafiamy na kolejnego.
Muszę wam powiedzieć, że no, uwaga, i jesteśmy. Czy gdzieś będzie sygnatura tutaj? Nie widzę. Nie widzę. I tak mamy tył. No to dojdziemy do drogi i idziemy dalej. Bardzo zarośnięty teren. Po tych wiatrach, huraganach nadal wielka ilość drzew połamanych. Spróbuję się... Ała! Spróbuję się do niego dostać. Zobaczymy, jak to w środku wygląda. Oła! Oła! I znów wejście z boku, ale mamy sygnaturkę B3, 34 rok. I przejście do przedziału bojowego.
Idziemy zobaczyć, jak to wygląda po płycie pancernej. I do wyjścia. Prawdopodobnie. O, ale komarzysków. Wyjście ewakuacyjne. Przedział bojowy. Rozglądam się za sygnaturami, ale nie widzę. Nie widzę. Mamy. Tu jest sygnatura. Jest. Ominąłem. B4. Auć. Dzisiaj to wszystko zarośnięte. No i tego się naszukałem. Już jestem przy nim, ale jeszcze nie mogę dojść. Przeprawa. Przeprawa jak w dżungli. Ale zarośnięty. Ja pierdzielę. Za chwilę wjadę pewnie w te chaszcze szczupakiem, bo coś mi się skończy. Coś mi się skończy. Oła. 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 Światełko. Spójrzcie, jak to wygląda.
Znów taka nisza. Wyjście ewakuacyjne. Oczywiście śmieci. Dywany. Coś było tutaj jakieś malowane. Bo to nie jest oryginalna farba. Sygnatur nie widzę. Wyjdę tylko tutaj zobaczyć. Auki. Tak by to wyglądało. A my będziemy musieli zejść do linii brzegowej i linią brzegową udać się do następnego. Bardzo zaśmiecony. No i wyszliśmy z dżungli, z bagniska. Myśleliśmy, że się przeprawimy przez to bagno. Niestety nasze umiejętności i kondycja na to nie pozwalają. Musieliśmy wyjść na pole i polem podążamy. Nawigacja pokazuje mi, że mamy jeszcze 420 metrów, a więc niedługo już powinniśmy go zobaczyć. A przed nami takie pole wkoło nas. Także ten teges, jak Łukasz słyszycie, mówi, damy radę.
Damy radę. Damy radę.
Znaleźliśmy. Mam tylko nadzieję, że będzie godny tego, że tyle go szukaliśmy. Pachnie jakąś padliną. Pachnie jakąś padliną. Ale na wyjściu mamy rok i sygnaturę. Coś tu było palone. Jakieś ognisko. Odchody.
Przedział, ale fajny napis. Ale fajny napis. No, w każdym bądź razie znaleźliśmy. Łukasz, chodź. W każdym bądź razie znaleźliśmy.
Kurwa, sama padlina napierdala.
No, ten już był łatwiejszy do odnalezienia, ale praktycznie wszedłem na niego i nie widziałem, że on tutaj jest. Jesteśmy na stropie. Wejdziemy, obejrzymy, jak wygląda w środku. Jednak wiosenne i jesienne zwiedzanie ma zdecydowanie lepsze warunki. Ta zieleń tak nie powala. No to wchodzimy. Mamy sygnaturę B10 i rozwiązanie. Oj, oj, dwusektorowy. Co prawda coś tutaj się skabaniło, jakiś stwór, ale mamy jeden przedział bojowy i tutaj mamy drugi przedział bojowy, a więc mamy schron dwusektorowy. Fajne napisy. Możemy odkreślić z listy, zaznaczyć, że jest to dwusektorowy i udać się w poszukiwaniu kolejnych.